Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale The Amerykanka. Ja jestem Karolina i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie bardzo popularne Q&A, czyli Questions and Answers, czyli pytania i odpowiedzi. Zadaliście mi fajne pytania na Instagramie. Wiem, że trochę się tych pytań uzbierało, więc postanowiłam po prostu zrobić Wam taką dłuższą wypowiedź na YouTubie. Jeżeli jeszcze mnie nie followujecie na Instagramie, to mój Instagram się bardzo prosto nazywa The Amerykanka, także widzimy się też tam, nie tylko tutaj na YouTubie, ale także na moim Instagramie. Więc Wasze pytania były z różnych dziedzin życiowych odnośnie Ameryki, odnośnie mojej osoby, odnośnie związków w Ameryce, więc bez żadnego przeciągania przechodzimy do pierwszego pytania. I Adela pyta, czy miałaś jakieś problemy z powodu bielactwa. Pewnie o to chodziło Adeli, czy po prostu spotkały mnie jakieś przykrości w życiu, czy po prostu ktoś nie akceptował mojego bielactwa. Ja zawsze uważam, że ty musisz się czuć dobrze ze sobą. Jeżeli ktoś ci robi jakieś problemy, to znaczy, że ta osoba jest po prostu nieszczęśliwa i nie warto tej osoby w ogóle słuchać, po prostu trzeba tą osobę zignorować albo tych ludzi. Ja bielactwo od zawsze akceptowałam, to nie było coś takiego, że czegoś się wstydziłam, zawsze chciałam zakrywać części ciała. To jest tak naprawdę kim ja jestem. To jest dla mnie normalne, że przychodzi lato, ja się opalam, wychodzą mi plamy na całym ciele, na ustach, bo właśnie ktoś mi zwrócił uwagę, że o, śmiesznie się opaliłaś. No nie śmiesznie się opaliłam, tylko to jest po prostu moje ciało. I tak wyglądam w lato, więc żadnych przykrości na szczęście nie miałam w swoim życiu z tego powodu, ale tylko dlatego, że ja jestem pozytywnie do tego nastawiona, ponieważ wiem, że dużo osób właśnie mogłoby skomentować to jako śmieszną opaleniznę, ale to niestety nie jest śmieszna opalenizna, tylko moje po prostu ciało. Czy spotkałam sławne osoby w Ameryce? Niestety jeszcze nie spotkałam sławnych osób. Wydaje mi się, że jeżeli więcej czasu spędzasz w takich bardziej popularnych miastach jak Nowy Jork albo Los Angeles, wydaje mi się, że tam jest bardzo dużo ludzi sławnych. Niestety w miejscach, w których ja przebywałam, byłam oczywiście w Nowym Jorku, ale może i widziałam, tylko po prostu nie zwróciłam na to uwagi, ale tak, żeby z kimś sobie zrobić zdjęcie i podejść do tej osoby i porozmawiać, niestety tak się jeszcze nie zdarzyło, ale mam nadzieję, że wszystko przede mną. Chyba że ludzie zaczną do mnie podchodzić i robić sobie ze mną zdjęcia z The Amerykanką. Żart. Jaki miałaś wynik GPA? Więc po ukończeniu studiów, ja ukończyłam swoje studia licencjackie z GPA 3,87, czyli to jest prawie 3,9 na skalę 4,0. Czy w Stanach można posiadać swój pistolet i kiedy go można używać? Wiem, że na pewno można mieć swój pistolet i to jest legalne, tylko oczywiście trzeba wypełnić papiery, że nie byliście karani i nie jesteście umysłowo chorzy, czy wydaje mi się, że nad tym to polega. I takie pozwolenie możecie dostać właśnie w sklepie z bronią.
I taki pistolet możecie używać na strzelnicy lub w obronie własnej. Ja powiem Wam, że nie jestem fanką pistoletów i broni ogółem w Stanach, więc ja prawdopodobnie nie jestem najlepszą osobą, żeby coś takiego się dowiadywać. Pytaliście mnie, czy zrobię kiedyś odcinek o broni i o strzelaniu. Po pierwsze, taki odcinek byłby zablokowany przez YouTube, ponieważ takie są guidelines na YouTubie, że nie można pokazywać broni w odcinkach, a po drugie, ja się na tym niestety nie znam, więc bym musiała spotkać osobę, która się na tym zna i ona by wam musiała to wszystko wytłumaczyć. Twoje największe marzenie. Bardzo Ci dziękuję. Kto to zapytał? Agnieszka. Agnieszka, bardzo Ci dziękuję za to pytanie, ponieważ ja mam swoją filozofię na marzenia i na cele. I teraz mnie posłuchajcie, kochani. Takie myśli przyszły do mnie kiedyś w pewnej nocy. Miałam taką serię niefajnych zdarzeń w życiu i po prostu pomyślałam, że co to są naprawdę marzenia? Czy to są moje cele, czy to są marzenia? I wydaje mi się, że trzeba odróżnić tutaj te dwie rzeczy. Wydaje mi się, że marzenia to są rzeczy, które nie są zależne od nas, czyli na przykład poznanie partnera, który będzie was kochał do końca życia, będziecie mieć szczęśliwą rodzinę, bo to nie jest tak naprawdę zależne od was. Wy możecie być najwierniejszą osobą na świecie, możecie poznać faceta, który z wami weźmie ślub i was zdradzi po miesiącu, tak? Powiedzmy, chciałam tylko zobrazować taki przykład. Więc to są rzeczy, które nie są zależne od nas, tak? To są inni ludzie, nie mamy na to wpływu. Ale wydaje mi się, że teraz trzeba porównać marzenia do celów. Cele to są rzeczy, które są zależne tylko od was, są zależne od waszej ciężkiej pracy, od waszej determinacji i co tak naprawdę chcecie osiągnąć w życiu. Więc ja mam bardzo dużo celów, mam oczywiście swoje marzenia. Moim celem jest osiągnięcie 100 tysięcy subskrypcji na moim YouTubie. To jest po prostu mój cel, nie mam żadnego większego jakby celu w tym, po prostu chcę mieć tą liczbę osiągniętą na YouTubie. Wiem, że to nie da mi jakiegoś większego szczęścia, ponieważ ja uwielbiam rozmawiać do kamery, uwielbiam edytować filmiki, uwielbiam takie rzeczy, więc to mi tylko da taką satysfakcję, że coś robię dobrze w tym kierunku. Natomiast z moich marzeń wydaje mi się, że tak jak wspomniałam właśnie o związku, chciałabym poznać po prostu fajnego faceta, żeby iść z kimś przez życie. I odpowiem tutaj <laughs> też na kolejne pytanie, które zadał Bartek, czy chciałabym mieć chłopaka. I właśnie to jest taki sporny temat, ponieważ ja mam marzenie, żeby mieć szczęśliwą rodzinę. Jestem trochę taką marzycielką w tym temacie. Chciałabym mieć po prostu taką naprawdę fajną rodzinę, bardzo dużo miłości, tak jak mówię, typowa marzycielka.
Więc nie mogłabym tego nazwać moim celem, ponieważ to jest rzecz niezależna ode mnie, tak? Ja mogę chodzić na randki, ja mogę się starać, ja mogę robić wszystko, a pomimo tego nadal mogę nie znaleźć tego, czego chcę. Więc wydaje mi się, że trzeba sobie rozróżnić dwie drogi w życiu. Co można zakwalifikować do marzeń, a co można zakwalifikować do celów. Kolejnym moim celem wydaje mi się, że jest rozwijanie się w mojej karierze, czyli w telewizji. I tą pracę właśnie zaczynam od sierpnia. Więc wydaje mi się, że idę w dobrą stronę. Twoja ulubiona piosenka na ten moment? Też Agnieszka pyta. Oh, what a night. Late December in the 63. Zakochałam się w tej piosence. Pokazał mi mój kolega tą piosenkę. Jestem w niej zakochana. Nie w koledze, nie w koledze, tylko w piosence. Bartek pyta, czy szukam pracy na Florydzie i jakie dalsze plany na ten czas. Bartek, chyba jesteś troszeczkę do tyłu tutaj. Ja nagrałam filmik o tym, więc link będzie gdzieś tutaj, więc zapraszam tam, żeby dowiedzieć się o dalszych planach. Czy brakuje Ci rodziny? Jak często widujesz rodziców? Więc powiem tak, to zabrzmi troszeczkę brutalnie i nie chcę tutaj wyjść na osobę, która nie ma zupełnie emocji i nie kocham swojej rodziny. Więc ja powiem Wam, że przez pierwsze 2 lata naprawdę mi rodziny brakowało. Było to wszystko dla mnie bardzo nowe. Nie miałam za dużo znajomych tutaj i co chwilę się przenosiłam. Natomiast na tą chwilę uważam, że tu jest moje życie. Uważam, że jeżeli mieszkałabym w Polsce, to i tak bym mieszkała gdzieś daleko od mojej rodziny, także też byśmy się nie widywali jakoś często. Ale na tą chwilę jestem po prostu bardzo szczęśliwa ze sobą. Tęsknię za moją mamą, za moimi braćmi. To oczywiście tak, to Was na pewno nie zdziwi. Ale na tą chwilę cieszę się, w jakim miejscu jestem. Wydaje mi się, że nasze spotkanie rodzinne już jest niedaleko. Wydaje mi się, że w końcu zobaczę się z moją rodziną, ale już w Ameryce. I oczywiście tak, z niecierpliwością czekam, żeby spotkać moją całą rodzinę, ale na ten moment jestem szczęśliwa tu, gdzie jestem i czuję, że tutaj rozwija się moja kariera i moje życie. Więc to jest tęsknota, ale z drugiej strony ja jestem za bardzo ambitna, żeby nie spełniać swoich marzeń, tylko z powodu tego, żeby na przykład widzieć moją rodzinę. Wiem, wiem, nie umiem tego ubrać dobrze w słowa. Wiem, że rodzina jest bardzo ważna, ale ja jestem młodą osobą i chcę się rozwijać osobiście też. Opowiedz o najgorszej randce w USA. No i tak jak wam mówiłam, bardzo dużo <laughs> pytań tutaj o te związki w Ameryce było. Nie wiem, czy znacie takie określenie jak catfish. To jest osoba, która dodaje zdjęcia, na których wygląda bardzo korzystnie. W rzeczywistości okazuje się to być no, nie bardzo atrakcyjna osoba. I taka osoba po angielsku nazywa się catfish. Wydaje mi się, że to była najgorsza randka w moim życiu, ponieważ ta osoba, z którą się umówiłam, oczywiście z portali randkowych, sorry, muszę to powiedzieć, nie będę was okłamywać, Ten chłopak wydawał się naprawdę bardzo fajny, powiedział, że ma 1,80 m, ma 1,90 m i naprawdę fajnie wyglądał na zdjęciach. Natomiast po spóźnieniu się praktycznie prawie godzinę i tak naprawdę on mi też nie dał znać, że spóźni się godzinę. Więc przyjechał po mnie późnym wieczorem, ale byliśmy umówieni, żeby gdzieś iść oczywiście do jakiejś restauracji, ponieważ ja nie spotykam się w domu, w domach. Chłopak po prostu władował się do mojego mieszkania, co ja oczywiście mu powiedziałam od razu, że nie na to się umawialiśmy. I randka zakończyła się po 2 minutach, ponieważ The Amerykanka powiedziała to, co myślała, i chłopak się troszeczkę zdziwił, ponieważ pewnie takich słów nigdy nie usłyszał od Amerykanki. <laughs> Także to jest historia moja z najgorszą randką. Tak wydaje mi się, że to była moja najgorsza randka w takich bardzo łagodnych słowach. Miałam sporo niefajnych randek, ale jeżeli właśnie chodzi o takie catfish, to miałam tylko raz i nikomu nie życzę. Z tych wszystkich emocji rozładował mi się aparat. Nie wiem, dlaczego był naładowany, wydaje mi się, że jest po prostu za ciepło tutaj na moją kamerę, ale mam jeszcze dwa pytania do odpowiedzi, natomiast nie pamiętam, kto zadał te pytania, ponieważ tutaj jest mój telefon. Ktoś się zapytał, jak nauczyłam się angielskiego, więc ja o angielskim robiłam już bardzo dużo filmików. Angielski umiałam dobrze gramatycznie, gdy przyleciałam do Ameryki, natomiast komunikacji nauczyłam się już w samej Ameryce. I tak naprawdę nie miałam wyboru, ponieważ w moim otoczeniu nie było żadnej Polki, nie było żadnego Polaka. Byłam wrzucona na głęboką wodę. Jedyna dziewczyna, która mówiła podobnym językiem, to była moja przyjaciółka Tatiana Serbka, ale wiadomo, też nie mogłyśmy się komunikować, ponieważ te języki nie są aż tak do siebie podobne, żeby odpowiadać do siebie pełnymi zdaniami. Więc ja angielskiego nauczyłam się po prostu przez codzienną komunikację, ale jeżeli jesteście w Polsce, to nie szukajcie wymówek, nie mówcie, że nie nauczycie się języka w Polsce, ponieważ to jest kłamstwo. Jeżeli chcecie nauczyć się języka, to oczywiście możecie się nauczyć tego języka też będąc w Polsce, tylko musicie ćwiczyć. To nie będzie żadne magiczne zaklęcie, nie będzie żadne magiczne ćwiczenie. Właśnie, może być magiczne <laughs> ćwiczenie, ale musicie po prostu ćwiczyć. Oglądanie seriali po angielsku też jest bardzo pomocne, ale to nie może być wasz jedyny, jedyny rodzaj nauki angielskiego albo jakiegokolwiek języka, ponieważ możecie oglądać te seriale, ale jeżeli na przykład nie powtarzacie za postaciami, które występują w tych serialach, nie próbujecie sami formułować tych zdań, to tak naprawdę wam to nic nie da, ponieważ można osłuchać się z językiem, ale to też jest inna sprawa, jeżeli wy ćwiczycie swój aparat mowy. Jeżeli tylko oglądacie, to Ćwiczycie swój aparat słuchu, natomiast jeżeli coś wypowiadacie i na przykład powtarzacie za aktorami, to ćwiczycie swój aparat mowy, który też oczywiście jest bardzo ważny, no chyba jak najważniejszy w komunikacji, ponieważ ja nawet mam niektóre słówka, które potrafię wypowiedzieć w swoim umyśle, jeżeli sobie to po prostu pomyślę jakieś słówko, ale mam problem z wymówieniem tego słówka na głos, czyli oglądanie seriali, ćwiczenie gramatyki i bardzo dużo mówienia, nawet sami do siebie. No i tak się trochę przewlekamy, przewlekamy, tutaj o angielskim, tutaj to, ale Filip zadał pytanie Polish guys or American guys? Więc ja Wam odpowiem na to pytanie w prosty sposób. Ja będąc w Polsce byłam tak skupiona na siatkówce, ja byłam w kadrze narodowej, byłam w SMS-ie, potem wróciłam do Dąbrowy, grałam w siatkówkę, potem się przygotowałam na studia do Ameryki. Ja się nie spotykałam z polskimi chłopakami, <laughs> więc nie mam naprawdę doświadczenia. Przyleciałam tutaj, więc trochę dorosłam i więc mogę Wam powiedzieć, jakie mam doświadczenie tutaj z Amerykanami, co oczywiście <laughs> też Wam nie mogę powiedzieć, że mam dobre doświadczenie, ale no niestety nie mogę porównać, nie mogę porównać, chyba że wizualnie. Wizualnie to bym powiedziała naprawdę zależy. Znam naprawdę fajnych chłopaków, nie tylko wyglądowo, ale są naprawdę sympatyczni i też niektóre z nich są fajne ciacha, jeżeli mówimy o Polakach. Ale znam też bardzo fajnych Amerykanów, wizualnie, charakternie. <laughs> Więc nie mogę Wam dać takiego pełnego porównania, jeżeli chodzi na przykład o randki. Okej, kochani, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie do końca. Jeżeli oglądaliście do końca, to oczywiście nie zapomnijcie subskrybować, lajkować i komentować moje filmy, ponieważ ja na to czekam, na Wasze komentarze tak samo. Jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.